Mam dla was rebus. I witajcie w kolejnym odcinku z Byle do Maja. Kolejne trzy państwa czekają, żeby zostać ocenione przeze mnie i przez was. Są to Grecja, Szwajcaria i San Marino. I ja naprawdę nie mogę się doczekać przesłuchać Serhata. Ale zanim Serhat, to przejdziemy najpierw do Grecji, która wybrała wewnętrznie Katerine Duska z utworem Better Love.
Better love, better love. All that we're after. Way to love who you love. Ooh, better love, better love. No pain, no
Bardzo oryginalny głos, na pewno. No pain, no gain. Trochę w tym prawdy. Ja jestem ogromnym fanem ciekawych głosów. Króciutki ten refrenik. Bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że ona to wyciągnie na żywo. Bo ona ma bardzo niski, nisko osadzony głos, a musi śpiewać bardzo wysoko. Mam bardzo przyjemne odczucia co do tej piosenki, naprawdę. Słuchajcie, jestem bardzo mile zaskoczony Grecją i szczerze powiem, że po tym, co było rok temu i ten hype na y, Janę Terzi, który się stworzył, był dla mnie mocno niezrozumiały. Tutaj jestem absolutnie fanem. Bardzo mi się podoba jej głos, jest mocno oryginalny. Trochę jakby, nie wiem, Florence z Florence the Machine wypiła y, puszkę testosteronu. Tak to mniej więcej się przedstawia dla mnie. Y, z wyglądu trochę Lana Del Rey, z klimatu, ale piosenka taka trochę pod scenę, trochę popowo tam też się troszkę zrobiło w momencie y, jednym, ale ogólny wyraz mam y, taki, że naprawdę cieszę się, że Grecja postawiła na coś y, niekonwencjonalnego moim zdaniem, mimo że dźwięki czasami wydają się być trochę bardziej konwencjonalne. Moja ocena to z ogromnym sercem siedem punktów. Z Grecji, z gorących Aten przenosimy się do Szwajcarii, do y, państwa, które od kilku lat zmaga się z problemem awansowania do finału. W zeszłym roku byli mocno niedocenieni, moim oczywiście zdaniem i waszym również, bo tak głosowaliście w plebiscycie, ale być może w tym roku będzie inaczej i odczarują tę złą passę, bo pojedzie do Tel Awiwu ze Szwajcarii Luca Hänni z utworem She Got Me.
Oh, she knows she got me dirty dancing, dirty dancing.
Oh, she lied.
O! Żeby było klimatycznie, to też założę swój kapelusz. Despacito. Te rytmy to są, te rytmy. Okej. Będzie Bob, będzie Bob. Będzie? Jest Bob. Kolejna piosenka z konstrukcją podobną do tego, co pokazało Fuego. Czyli generalnie refrenu nie ma? Jest pre-chorus i jest potem beat. Ale nie narzekam. Myślę, że ten występ będzie mocno dirty. Myślę, że kolejna piosenka do replayowania. Wiem, że powiecie, że to jest generyczne i to już po prostu było. Ale ja lubię takie piosenki, w których nikt nie udaje, że one są głębokie. One po prostu są po to, żeby dawać jakąś rozrywkę. No to hello. Bardzo lubię ten instrument teraz, teraz leci w tle. Dirty Dancing. I wpada w ucho po pierwszym przesłuchaniu. Mam nadzieję, że w tym roku Szwajcaria będzie lucky. Będzie mocno szczęśliwa, bo to jest naprawdę fajna piosenka. Taka yy, przyjemna, rozrywkowa. Może nie jest zbyt ambitna, ale tak jak mówiłem, yy, oceniając i oglądając, że potrzebne są czasami takie piosenki, które nie udają, że mają jakieś przesłanie. One są po to, żeby nas rozbawić, żeby nas zabawić i żebyśmy po prostu have fun. I tutaj tak jest, jest to dobrze wyprodukowane, jest zapamiętywalne. Mam nadzieję, że na scenie zostanie to bardzo fajnie przedstawione. Ja trzymam kciuki za Szwajcarię bardzo mocno, ode mnie punktów osiem. Gdyby ktoś zapytał mnie, na czyj powrót czekam najbardziej z tych, które już znamy, czyli między innymi Joci Papaj, Sergiej Lazarew, to najprostszą odpowiedzią dla mnie wydaje się, a dla was być może nie, ale jest to Serhat. I tak, nieironicznie mówię, w dwa tysiące szesnastym roku jego piosenka podbiła moje serce, które gra w rytmie disco i jestem mocno zaintrygowany tym, co Serhat pokaże i przedstawi w Tel Awiwie. I oczywiście nieironicznie w moim sercu on już ma dwanaście punktów. No ale będę starać się być obiektywny. San Marino i Serhat w utworze Say Na Na Na.
Say na na na. On the dark deserted way, say na na na. There's a light for you that waits, it's na na na. Say na na na. Say na na na.
Trzy lata na to czekałem. Na, na, mm, mm, mm. Come on, boy! Król.
Will be alright.
Po prostu król. To jest ideał.
Just out of life, it happens every day.
W każdym calu.
Tough bitch, don't forget my number.
Ach, ten głos. Jak Leonard Cohen. Come on, refren, teraz.
Say na na na.
I say la la love. Takie Y M C A dwa tysiące dziewiętnaście.
Say na na na.
Na, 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 na. On w tym teledysku jest otoczony przez całą populację San Marino. Wybacz tamta, ale teraz będę replayować częściej San Marino. Serhat wygrałby wszystkie preselekcje w każdym kraju z tą piosenką. Naprawdę. <sighs> Co mogę więcej powiedzieć, słuchajcie. Ja nie mogę być obiektywny chyba w tym przypadku, bo naprawdę Serhat po prostu e, odkrywa moje disco serce i disco duszę za każdym razem, kiedy słyszę jeden z jego eurowizyjnych utworów i tutaj właśnie e, tak samo będzie i tak samo jest, bo to jest nawet nie guilty, to jest po prostu pleasure dla mnie. I mówię to absolutnie nieironicznie, że bardzo się cieszę, że jesteśmy z San Marino w tym samym półfinale, bo będę głosować. W moim sercu będzie zawsze dwanaście punktów dla Serhata, ale postaram się, żeby ubrać to w moim całkowitym rankingu, żeby jakby no potrafić zostać obiektywnym chociaż trochę do końca. San Marino wie, co zrobić, żeby widza zainteresować. W tym momencie dzieje się e, historyczny fakt. Moim zdaniem Serhat stworzył coś, co po prostu wpada w ucho i jest takie, że na początku może i się ktoś uśmiechnie i powie, co to ma być, a na końcu złapie się za to, że po prostu nuci say na na na. I e, głęboko będę e, wierzyć i trzymać kciuki za Serhata, że tym razem się uda wejść do finału. E, i ode mnie punktów sześć. Ten odcinek przechodzi chyba do historii, bo pierwszy raz wszystkie trzy piosenki mi się naprawdę podobają. I sprawdźmy, czy wam również się podobają. Grecja ode mnie punktów siedem, od was sześć przecinek siedemdziesiąt siedem, także bardzo bliska i bardzo zbliżona ocena. Szwajcaria ode mnie punktów osiem, od was osiem przecinek sześćdziesiąt sześć, więc trochę więcej, ale również wam się Szwajcaria podoba. I San Marino ode mnie punktów sześć, chociaż w sercu dwa razy tyle, a od was pięć przecinek zero jeden, więc nie jest źle. Myślę, że też zdarzyli się z was tacy, którzy say na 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 nucą gdzieś, nawet jeżeli nie głośno, to gdzieś cicho pod nosem. Także nasze oceny są całkiem zbliżone w tym odcinku. Dajcie znać w komentarzach, czy odgadliście rebus, który miałem dla was na początku. Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to napiszcie hashtag król disco. I do usłyszenia w kolejnym odcinku, w którym będę oceniać Holandię, Austrię i Białoruś. I do usłyszenia. Cześć!